Dzień dobry Państwu. Dzisiejsze spotkanie będzie poświęcone tworzeniu broszki w kształcie ptaszka. Do dzisiejszego spotkania, dzisiejszej lekcji potrzebne będą następujące narzędzia. Ołówek, kartka, marker, nożyczki, pistolet na klej. Aby stworzyć broszkę, musimy zebrać szereg materiałów, które tu na stole się znajdują. Są to agrafki, nici, igły, resztki włóczek, drobny materiał. Może to być filc kolorowy, filc grubszy, kawałki koronek, pasiaki, piórka, stare kapelusze oraz drobne koraliki, guziczki i mogą to być takie puchate kulki. Pierwszą czynnością jest projektowanie kształtu broszki. Jak mówiłam, dzisiaj będziemy robić broszkę w kształcie ptaszka. Bierzemy karteczkę, ołówek, zaczynamy rysowanie. Poprawiamy kontury markerem. Tak przygotowany wzór wycinamy nożyczkami. Przygotowany szablon będzie nam potrzebny do wycięcia z kapeluszy Bierzemy kapelusz, przykładamy szablon, wycinamy tą ilość flauszu, która będzie stanowiła wzór broszki. Wycinamy dwa takie komplety. Na jednej części będziemy mocować ozdoby, na drugiej części będziemy mocować agrafkę do zapięcia. W części, na której będzie mocowana agrafeczka, wycinamy dwa otworki. Bierzemy agrafkę, sprawdzamy, sprawdzamy wielkość i nacinamy drugą część. Przez otwór przeciągamy agrafkę, zapinamy i to jest tył broszki. Mając taką formę z flauszu, możemy zaproponować wspólną zabawę dzieci i rodziców w ozdabianie broszki. Na ptaszku mogą znaleźć się różne elementy, które, które posiadamy w domu. Możemy to nazwać tak zwane przydasie. Co znajdziemy, to mocujemy i bawimy się wspólnie. Możemy przyszyć oczko, Możemy dołożyć kwiatuszki, możemy je przyszyć, możemy je przylepić na tej formie. Możemy z resztki krajki wyciąć skrzydełko, dokładamy oczko i powstaje nam ptaszek takim troszkę w stylu ludowym, typu folk. Albo mogą nam się przydać elementy z filcu kolorowego, gdzie pewne elementy tego ptaszka możemy powycinać. Wycinamy skrzydełka, przymierzamy. Najlepiej wycinać jest jakieś małe kawałki, łatwiej się na takim kawałku pracuje. Przymierzamy. Wycinamy ciut większy element. Wycinamy ząbki. Troszeczkę przycinamy tą część skrzydełka. Przykładamy. Żeby to było jeszcze bardziej ten element ciekawszy, możemy wyciąć w innym kolorze inny z elementów, troszkę mniejszy. Kompozycja skrzydełka wydaje się troszkę ładniejsza, ciekawsza i barwniejsza. Do tego będziemy mocować oczko i wytniemy ogonek. Mały kawałeczek.
Wycinamy element, przymierzamy. Tą czynność powtarzamy, aż uzyskamy kolorowy, kolorowy, kolorową plamę ogonka. Czyli wycinamy dokładnie to samo, czyli ten wzór. Poszczególne elementy będziemy zmniejszać. Te elementy, które tutaj mamy już ułożone na ptaszku, możemy mocować za pomocą igły i nici, przyszywając w tym miejscu. Albo możemy skorzystać z pistoletu i wszystkie elementy skleić. W dniu dzisiejszym będziemy kleić. Jest to sposób szybszy niż bawienie się igłą i nitką. Ja potem Państwu pokażę sposób wyszywania skrzydełek na następnym ptaszku. Rozprowadzamy małą ilość kleju. Przylepiamy pierwszy element. Tą czynność powtarzamy. Po przyklejeniu wszystkich elementów, czyli skrzydełek, ogonka, oczka, będziemy montować drugą część. Smarujemy klejem.
I przyklejamy. Możemy leciutko przesuwać. Wystające elementy docinamy. I w ten sposób powstaje broszka. Tył broszki wygląda w ten sposób. Wykonaliśmy jednego ptaszka sposobem naklejania z filcu. W tej chwili przy, po przygotowaniu wcześniejszym wzorów powycinałam szereg elementów, które będą nam potrzebne do pokazania Państwu form zdobniczych przyszłej broszki. Ptaszka możemy zdobić, wyszywając skrzydełka i mocując oczko z guziczka. Do tego będzie nam potrzebna igła, nitka i forma z filcu. Wbijamy igłę, robimy pętelkę, wbijamy w poprzednie miejsce, przeciągamy, powstaje takie oczko, wbijamy przed oczkiem, przeciągamy, powstaje taka łezka, wbijamy, powtarzamy czynność, wbijamy miejsce wkłucia, przeciągamy, Robimy oczko, wbijamy, przeciągamy. Tą czynność powtarzamy aż do wyszycia skrzydełka. Po wyszyciu skrzydełka w takiej formie będziemy mocować oczko. Oczkiem będzie czerwony guziczek. Żeby o, ta forma ptaszka nie była smutna, możemy dodać czerwony ogonek. Potrzebny nam będzie filc. Wycinamy ogonek. Będziemy mocować przez podklejenie elementu ogonka. Smarujemy, przyklejamy i jest to forma ptaszka. Innym sposobem zdobienia tego elementu będzie naklejanie dżetów. Dżety możemy naklejać pistoletem lub przyszywać igłą i nitką. Żeby ptaszek miał oczko, weźmiemy koralik. Powstaje nam wersja wieczorowej broszki. Mamy dwa przykłady ptaszków ludowych. Jeden w kolorze czerwonym, drugi w kolorze czarnym. Możemy też y, taką formę wykorzystać jako breloczek, zawieszkę. Do tego będzie nam potrzebny sznureczek. Przycinamy, zawiązujemy końcóweczkę.
Końcówkę przyklejamy z drugiej strony. Wycinamy drugą część elementu z filcu. Smarujemy klejem ten element poklejony. Wklejamy z drugiej strony, chowając elementy naklejone w wykończeniu. Wszystkie elementy wystające docinamy nożyczkami. Jeżeli to jest grubszy filc, brzegi możemy ściąć leciutko. Tym sposobem zaokrąglamy brzegi. W takiej formie powstaje nam zawieszka. Wcześniej przygotowałam broszkę, której brzegi zostały zszyte nićmi. Dziękuję ślicznie Państwu, życzę miłej zabawy dla całej rodziny i zapraszam na następny odcinek. Dziękuję.